Dobra, wybijaj, godzina 6, kuźwa, bo już nie mam pomału mocy. No siemanko, uszanowanko, z tej strony Tomi and welcome back to One Night at Flumpty's. Napierdzielamy dalej, mam nadzieję, że mi się to w końcu uda przejść, bo ja dalej nie mam pojęcia, czy jest tylko jedna noc, czy pięć. Nazwa wskazuje na to, że mamy 5 nocy jednakże, znaczy jedną noc, ale wydaje mi się, że tych nocy będzie 5, no nie mam zielonego pojęcia. Mam troszeczkę podpowiedzi, ponieważ musiałem się troszeczkę wspomóc tutaj tym. Mam nadzieję, że mi się teraz uda tutaj przejść. Zobaczcie, bo ten bubr, co tutaj sra, za przeproszeniem, jak złoży z gazetę, jak kończy mu się papier, to znaczy, że za chwileczkę będzie tutaj biec, a natomiast ten clown, który wyskakuje, to za pomocą tych oczu na kamerze bodajże chyba piątej, tak? Dokładnie będziemy wiedzieli, kiedy skończy się, znaczy ile jeszcze możemy otworzyć i zamknąć kamery, dopóki on wyskoczy. Te oczy po prostu wtedy znikają i wiemy, kiedy może wyskoczyć, tak? Dobra. Na razie tutaj nikogo nie mamy. Mam nadzieję, że nam się teraz uda w końcu. W ogóle ten potwór, który się pojawia, nie widać go w ogóle tutaj na żadnej kamerze. Jest to potwór, który zjada lawę, coś takiego. Dobra, tam już się Flumpty pojawił. On biegnie tutaj do mnie, znowu na 2B tutaj jest. Dobra, zobaczmy tutaj, na razie nikogo nie ma. Dobra, mamy tutaj. Ten tutaj je sobie lawę dalej, tutaj wychodzą te oczy i Flumpty'ego jeszcze tutaj nie ma. Nie wiem, jak też się te postacie nazywają, no nazwijmy go Flumpty, Bubr, Kwadrat, Lawa i Clown i oczy. <laughs> Może tak ich nazwiemy, bo nie mam zielonego pojęcia. Dobra, tu już chyba Flumpty wyskoczył, nie, tak też myślałem, że będzie, ale jednak się nie okazało. Dobra, on jest na 2A, czyli za chwileczkę mnie tutaj zaatakuje. Bubr dalej sobie czyta tutaj gazetę, dobra, już skończył czytać gazetę. Zobaczcie, i teraz musi się papier toaletowy skończyć, to wtedy będzie mógł nas zaatakować. Zauważcie, że clown dopiero wyskakuje w czwartej. Dobra, mamy tutaj Flumpty'ego. Zauważcie dopiero, że o, dobra, Flumpty już sobie tutaj powrócił. Dobra, teraz ten chyba... Nie, nie ma go jeszcze. Zobaczcie, że ten clown wyskakuje dopiero od czwartej godziny. Także mamy tutaj troszeczkę czasu na to, żeby się przygotować, że tak powiem. Dobra, tu jeszcze ta gazeta jest. Dobra, ten tutaj dalej wyskakuje. Kuźwa, tutaj też jest Flumpty. No nie mogę się tak barykadować za bardzo, bo za niedługo mi zabraknie tej baterii. Dobra, Flumpty tu już jest, ten też już tutaj jest, także nikogo tutaj nie ma. Zobaczcie, że oni się troszeczkę dłużej tutaj pojawiają przy tych drzwiach i próbują nas zaatakować. Dobra, ten tutaj jeszcze ma tą swoją śmieszną gazetę. Ja przepraszam, że ten pasek tak na dole wyskakuje, ale mam grę otwartą w oknie, ponieważ tak mi się chyba łatwiej nagrywa, ponieważ czasem jest tak, że Unity Engine powoduje to, że czasami Po prostu nagrywa się biały obraz, nie mam zielonego pojęcia. Jeżeli mam to w oknie, to wtedy jest wszystko ok. Unity Engine jest takie troszeczkę zrypane, no nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, nie wiem, czy ktoś ma takie problemy jak ja, czy też nie. Dobra, ten sobie tutaj dalej fajkę pali, ten tutaj też do mnie przychodzi, czyli za chwilę dwóch do mnie podejdzie. Flumpty, dobra, ten tutaj sobie jeszcze sra za przeproszeniem, jeszcze troszeczkę tego papieru ma. Dobra, ten już tutaj wyskoczył. Flumpty'ego na razie jeszcze tutaj nie ma, chociaż jest na 2A. Jest bardzo blisko mnie. Dobra, Flumpty już tutaj też będzie. Dobra, zobaczcie. I tego tutaj też cały czas na razie nie ma, także ja mam tutaj cały czas zabarykadowane drzwi. Dobra, Flumpty się odsunął. Zobaczcie, ten też się tutaj odsunął. Za chwilę tutaj do mnie przybiegnie ten owy bubr. Dobra, zobaczymy. Miejmy nadzieję, że nam się naprawdę, kurde, uda, bo ja się strasznie staram, że tak powiem. Dobra, Flumpty, kwadrat i bubr ma jeszcze troszeczkę papieru toaletowego. Jak mu się ten papier toaletowy skończy, to będę się mógł przygotować do tego, że zacznie do mnie biec. Natomiast on się cały czas podciera. W ogóle jest to śmieszne, że kamera jest zamontowana w ubikacji. <laughs> To jest to śmieszne, kurde, Flumpty się bardzo szybko tutaj pojawił, nie wiem też dlaczego. Ale on przeskoczył chyba o 6 pól naraz. Dobra, dobra, Flumpty już tutaj jest. Tutaj na razie też nikogo nie ma. Dobra, na szóstce też nie. Dalej ten papier jest dostępny. Dobra, tu mamy tu. Flumpty'ego na razie cały czas nie ma. Dobra, tutaj możemy być. Za chwilę ten tutaj do mnie wyskoczy. Zobaczcie, jedynka, dwójka, trójka, szóstka. Papier toaletowy dalej jest. No, panie, już tutaj się przygotowywujesz pomału. On zawsze kurzy tutaj tą fajkę, że tak powiem, przed tym, zanim mnie zaatakuje. O, kuźwa, zobaczcie, dwa razy. O, papier toaletowy mu się już skończył. Ja muszę tutaj przyuważyć, kiedy oni... Dobra, Flumpty już sobie tutaj zniknął, także Flumpty'ego tutaj nie ma. Tego też już tutaj chyba nie będzie, tak mi się wydaje. Dalej jest, kuźwa, on tutaj strasznie długo stoi. Dobra, zobaczcie, mamy tutaj na szóstce, na razie nikt tutaj nie biegnie. O kuźwa, dlaczego tutaj zamykam drzwi? Miałem tylko tutaj nacisnąć. Dobra, ten tutaj do mnie na razie też nie biegnie, ale za chwilę mu się zachce do mnie przybiec, bo już papier toaletowy się skończył. Zobaczcie, nie umiem znaleźć tego... Kuźwa. To dobra, oni tutaj są. Dobra, Flumpty już tutaj też idzie. Ja się muszę przygotować do tego bobra, bo jak mu się już papier toaletowy skończył, to na bank będzie chciał do mnie przylecieć. Dobra, ten jest tutaj, ten jest tutaj. Kuźwa, zaczynają się jakieś odgłosy niepokojące. Dobra, oni są tutaj cały czas. Na szóstce. Dobra, bubr do mnie jeszcze nie leci. O, bubr chyba... Na wszelki wypadek zamknę tutaj drzwi dokładnie, bo on już tutaj przybiegł. Widzieliście? Dobra, jest tutaj Flumpty. Dobra, znowu tutaj jest papier toaletowy. Nie wiem, kiedy on się tutaj pojawił, ale jednak mamy ten papier toaletowy. Zobaczcie, jest trzecia godzina, a już mam, kurde, połowę baterii zeżartej. Jest troszeczkę liptonowa, bo za chwilę tutaj wyskoczy ten głupi clown. No miejmy nadzieję, że nie będzie jakiejś tam tragedii, to wtedy jak ten clown zacznie wyskakiwać, to ja po prostu zacznę, nie wiem, nie mam żadnego pojęcia, co zacznę robić, ale może tylko naciskać na drzwi i sprawdzać, czy oni się tutaj pojawiają, czy nie, może tak to będzie najrozsądniej, bo Bobra po prostu też słyszymy. Dobra, ten już tutaj lawę zjadł.
Zobaczcie, na razie tutaj nikogo nie ma. Bo przecież jak będzie bieg do mnie ten bóbr, to chyba go też słychać, tak mi się wydaje. Kuźwa mać. Znowu ten tutaj wyskoczył, dobra, na szóstce, ten jeszcze tutaj ma papier, ma jeszcze połowę papieru, no także spokojnie. Dobra, klaun już tutaj wyskakuje, zobaczcie, tutaj mamy właśnie te oczy, ile jeszcze tutaj możemy kamery sobie otworzyć i tak dalej. Dobra, tutaj na razie nikogo nie ma, tu też na razie nikogo nie ma, zobaczcie, tutaj na piątce te oczy powodują, ile jeszcze możemy sobie kamerę otworzyć i zamknąć, tak mi się też wydaje. Zobaczcie, no, oczy znikają pomału, jeżeli te oczy będą super zniknięte, że tak powiem, to wtedy klaun już będzie pomalutku wychodził. Zobaczcie, te oczy są coraz to niżej. O kuźwa mać, dokładnie Flumpty tutaj jest, nie umiem go nigdzie zlokalizować. Już tutaj sobie idą te głupie kuźwa krowy zasrane. To ja może zrobię tak, że ja będę cały czas tak tutaj sobie oglądał, bo przecież nie może być tak, że klaun mnie po prostu zaatakuje. Nie wiem, co mam naprawdę teraz zrobić, ale tak będę musiał... O kuźwa, ten się tutaj pojawił, ale tak chyba będzie najrozsądniej, że tak powiem, ponieważ, no nie wiem. Nie mam zielonego pojęcia, co ja mam zrobić, ale... Kuźwa, ten dalej tutaj jest, ten też tutaj jest i to jest właśnie najgorsze, bo teraz używam full po prostu serwisu i ja nie wiem, czy mi to starczy do szóstej nad ranem. Dobra, tego tutaj nie ma. O kuźwa, zaś tutaj Flumpty wyskoczył. Dobra, na razie tutaj nikogo nie ma. Spróbuję to teraz tak przejść. Jeżeli nie, to... Jeżeli... Ja tutaj nasłuchuję przypadkiem, czy Bobra nie ma. Tu jest Flumpty, tutaj na razie nikogo nie ma. Bo jeżeli by Flumpty miał, znaczy jeżeli by ten Bób miał przylecieć, to ja na następnej rozgrywce spróbuję... Nie słychać go, ale ten jest tutaj. To na następnej rozgrywce spróbuję zrobić tak, że po prostu... O kuźwa, zaś tutaj Flumpty jest. Nie otwieram na razie. Dokładnie ten tu jeszcze jest, kuźwa, nie dostał się tutaj do nas na razie. Dobra, Flumpty'ego nie ma. Dobra, tego też tutaj nie ma. Bo wiecie, o co chodzi, jeżeli by tutaj ten Bób miał teraz przylecieć i mnie przestraszyć, to ja po prostu później będę tylko i wyłącznie z szóstej kamery korzystał, tak by było najrozsądniej, ale nie no, bo przecież nie mogę tak za dużo z tych kamer korzystać, bo wtedy zaatakujemy ten clown i ten clown chyba też powoduje, że... Co to było? Te złote jajko się wtedy też pojawia. Dobra, przypomnienie, że mam na popołudniową <laughs> zmianę. Dobra, wybijaj, godzina szósta, kuźwa, bo już nie mam pomału mocy. Miejmy nadzieję, że to kuźwa... Ja tak już oszczędnie to załączam tutaj. Jo, kuźwa. Dobra, zobaczcie, mam już tak mało kuźwa kres. To jest chyba tylko i wyłącznie jedna kreska, tak mi się wydaje. Nie wiem, czy ten pajac się cofnął, czy też nie. Kuźwa, ten jest najgorszy po prostu, bo on tutaj strasznie długo jest. Kuźwa, zobaczcie, ile mam kuźwa jeszcze energii, ja tego nie przejdę, no. Dobra, zobaczcie, zobaczcie, ja tego nie przejdę, po prostu nie, to jest po prostu nie do przejścia. Szósta godzina, proszę cię, wybijaj. Szósta godzina jest, kuźwa, udało się.
Ham! Co to znaczy ham? One Night at Flumpty's. To była tylko jedna noc, czy będzie jeszcze więcej? No, to była jednak tylko i wyłącznie jedna noc, ale nie martwcie się, ponieważ jest One Night at Flumpty's 2, która jest troszeczkę cięższa. The Beavers, widzicie, to jest ten bóg jakiś, czy to The Redman. Redman, pozdrawiam cię, zobacz, nawet ty jesteś tutaj w One Night at Flumpty's. Grumphus the Clown and Golden Flumpty. Oh, okej. The Edge End. <laughs> Thank for making Five Nights at Freddy's. Okej, super. Udało mi się przejść One Night at Flumpty's. Troszeczkę musiałem to strategicznie <laughs> zagrać, że tak powiem, ale jeżeli by tej baterii po prostu nie starczyło, to po prostu bym tego nie przeszedł, no ale udało się. One Night at Flumpty's zaliczone. Taka pieczęć by się teraz tutaj przydała, albo o, ja sobie tutaj na klatce piersiowej będę robił takie, jak przejdę jakąś grę, to będę sobie tutaj takie pieczęcie robił, albo w serialu The 100 chyba jest wyżłobione, ile ludzi zabiłeś, to wtedy ci tak wypalali tutaj takie ten i jeden gościu miał po prostu tak wszystko tutaj rozpierdzielone, także dobra, dzięki, że ci się ta seria podobała, zapraszam cię też do kolejnej serii, bo na pewno będzie One Night at Flumpty's 2. Mam nadzieję, że będzie troszeczkę cięższa, mogę powiedzieć? Nie, że będzie może taka sama, może troszeczkę cięższa, zobaczymy. Może będzie mi tyle samo frajdy sprawiała, co One Night at Flumpty's, tego bym sobie życzył w dwójce. Dobra, dzięki, że subskrybujesz, dzięki, że oglądasz, dzięki, że komentujesz. Widzę cię w następnym video. Na razie, dzięki, cześć! Oh shit, oh shit, oh shit, on jest za nami, on jest za nami. Ja się nauczyłem po prostu widać, jak ja się boję. Jak ja się boję, to po prostu nauczyłem się po prostu YOLO. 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 YOLO!